To cały dzień będziemy oglądać? Nie, sądzę, że nie. No z dwóch miesięcy, a ona wychodzi raz w tygodniu chyba. Właśnie tam.
Amen. Wysoki Pudzian.
Co ty mówiłaś, że jest beka?
Co beka?
Ja ci już odruchowo cię nie słucham.
Idę po tą bułkę, spróbuję ją zjeść. A szklanę oglądałaś? Jaką szklanę?
Schabowy, jemy kotleta schabowego, to ja ci muszę go kroić na kawałeczki. No, co taką minę robisz?
A kto podaje niepokrojonego? Ja mam sobie kroić jeszcze?
Zabawne, że biorąc pod uwagę jego mikrofon i prowadzącego, to i tak Piotruś ma tam najmniejsze... Co ty?
Usiadłeś i poczytałeś o tym, jaka jest lista państw w Europie, to byłeś w szoku, że zapomniałeś o, nie wiem, Hiszpanii, Portugalii, Anglii.
No właśnie. No. No nie no, Anglia nie.
Wymieniłeś Anglię?
Nie, Anglia nie jest.
Ej, nie jest tak źle.
Gdzie?
No Anglia jest w strefie Schengen.
A, no tak, tak.
A ja nie wiem, ale możemy sprawdzić. Jak obejrzymy nadrobienie to mega, to możemy sprawdzić.
Chcesz zdobyć nowe skiny do C S A? Wejdź na GeForce Skins Mega i odbierz darmową skrzynię oraz bonus do depozytu.
Dzięki. Czaty.
Dostępnych jest wiele metod płatności, takich jak Blik, PaySafeCard.
Ja gryzę pierwszy raz.
Bierz udział w eventach, twórz własne skrzynie lub wybierz te, które są dostępne na stronie.
Pierwszy raz.
Na stronie obecnie trwa event. Otwierając skrzynki można zdobyć specjalną walutę.
Od soboty.
Walutę można wykorzystać do wygenerowania skinów.
Albo już nawet od piątku.
osób, które zgromadzą największą ilość waluty, otrzymają bonusowe skiny.
Dzięki.
Lub dołącz do swojej wymarzonej bitwy o skiny. Korzystając
Bądźcie dumni.
Czego streamerzy tak mają, że jakieś dupeczki do nich piszą i o, jest wow, mega, ale jesteś super, w ogóle choć będziemy ze mną w związku, a do mnie jak pisze chłop, to albo siema, wyślesz mi swoje gacie, cześć, to mój penis, albo y, chciałbym, żebyś była, mo- y, chciałbym być twoim niewolnikiem finansowym.
Wolałbyś mieć syna Bruce'a czy córkę kurwę? Córkę kurwę. Na OnlyFansie by zarabiała. Syn nie dość, że, że streamuje, to jeszcze musiał mu kurwa pieniądze dawać.
Przynajmniej nie miałbym ojca alkoholika.
Lepiej alkoholik niż ruchacz świń.
Elegancko.
Bruce miał lepszy pocisk.
S P D.
Mówiłam, że schudłeś.
Ej, to dziesięć przecinek osiem.
Chodź tu, wiem.
Ale jestem chudy.
Przez weekend, bo ja cię nie karmiłam przez weekend.
To dziesięć osiem.
Chodź tutaj, pokaż.
Ja.
Odwróć się, bo ci wiem.
No, FIFA.
Ale masz rozpierdolone, polecane, współczuję. To jest przeglądarka na stream. Jak ktoś mi prosi... Jezus Maria. Czemu tak tutaj? <laughs> Kurwa.
Jan Paweł drugi. Jan, pan, ja, pan Jaweł.
Jedziemy z kurwami.
Pan Jaweł drugi zajebał mi szlugi i teraz siedzi w kremówce, okradając pobliskie No bywa zawsze lepsze dziewczynki z warkoczykami.
Sajop!
Co nie?
A, a czy, czy papież lubi y, małe dziewczynki z warkoczykami?
Z warkoczykami albo bez warkoczyków. Jak mi dadzą, to jem. No jak Pan Jezus powiedział? Tak Pan Jezus powiedział.
A skończył już reklamować po tym filmie skrzynki?
Co? Tak jak Pan Jezus powiedział. Co? No, tak jak Pan Jezus powiedział. Który? Ja już nie pamiętam tak dokładnie, ale chyba w takim białym ubranku. Okrutnik, no, dość.
Który?
Wczoraj by, było w planach kupić i majtki, i skarpetki.
Skarpety, bo chodzi trzy dni w tych samych i to były takie białe skarpetki. Mówię były, bo już są prawie czarne. Trzy dni tylko w nich chodziłeś więcej chyba.
Wiem.
Ale przegrałem czterysta czterdzieści złotych i nie będzie żadnych skarpetek, a nie będzie trzeba na czymś obciąć koszta.
Remsła to chyba kilka godzin siedział i kręcił tylko i kręcił.
O, ta sama piosenka.
O, lubiłam tą piosenkę. Tu, tu, a, to bo to było to e, ten.
No i jest takacz podniesiony przez dychę. Teraz możemy myśleć o chowaniu broni, ale no, dycha z trafieniem.
Techno Auschwitz.
Co?
Bardzo dużo osób dalej kręci, się nie przejmuje tym filmem. Mi to jest po prostu szkoda tych dzieci, no nie?
To coś się zbugowało, chyba wyrzuciło zawodnika z serwera, bo teraz mamy pauzę, widzicie?
Które nie rozumieją i dalej pewnie będą używać kodów i tak dalej.
Ale jego, jego postać została na serwerze i był duchem i nie dało się go trafić.
Ale nie było finalnie, ale finalnie nie było, stary.
No cóż, zatrudnili nowych.
No nie, no pan tu nie leje, k***a, no.
To starzy muszą odejść na emeryturę.
No idź se pan gdzieś indziej wyszczać się. Sorry. Chłopie, gdzie ty szczasz? Kurwa. O, tu petardę chciał wyciągać, ty.
Eee, piętnaście.
Ja się dobrze czuję.
O! Ja pierdolę! Eee, dwanaście. Let's go! Okej, <laughs> okay, reakcja nieadekwatna, do, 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 ale chodzi o to, że znowu zgadłem. Eee, piętnaście. Boom! Back to back to back. pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt, close. Eee, siedemnaście. Boom! Co jest, k***a? Ja się dobrze znam na dzieciach! Pojebane to jest!
No. A co chciałam powiedzieć? Ja się cieszę, że jak odeszłam od kompa, to was nie było przy kompie. Gram five M, no.
Zesrał się.
Znaczy chwilowo nie gram.
Ej,
Jezu, ale mnie ten pysk boli, nie? Jednak jedzenie tej bułki nie wiem, czy było dobre.
<laughs> Już ekipa jest Ptaku, Krzaku, <laughs> Vicious i...
Ja bardzo lubię Pago.
Ej, ty zmieniasz ten nick. Zmień ten nick.
Pokażę wam, jak rzucić palaka pod drewno, widzowie. Podchodzicie do tego filaru, Tak?
Dzięki. Ale muszę już zacząć, wiesz, działać.
Tak?
Ale już nie jest źle, powiem wam. Jeszcze wczoraj brałam leki przeciwbólowe rano, a potem już było okej.
Ja pierdolę, ale mi ciśnienie w głowie
Były momenty, że zęby sobie przypominały i tak dalej, ale spoko.
Kurwa!
Co to jest za gra?
To też wyskoczyło.
Ale ogólnie takie wspólne granie to mogło być fajna sprawa. Jak na przykład gram z kurą yy, w coś i mógłby mi też udostępniać swoją kamerę, nie? Zwłaszcza w LoLu, <laughs> gdzie się oboje byśmy wkurwiali. Albo wspólne... A są takie wspólne horrory? A, dobra, burza.
O chuj! A jak pan z dodawaniem stoi? dwa plus dwa?
To, dwa plus dwa.
Ile?
cztery.
A cztery razy cztery?
osiem.
No to a tam pan zna tabliczkę mnożenia.
Bo my mieszkamy dość blisko siłowni i chodzimy na pieszo tam zazwyczaj, nie? Ale ogólnie dzisiaj przez to, że, jecha, że ja musiałam jechać do tego dentysty, no to, to zrobiliśmy tak, że pojechaliśmy razem do tego dentysty i wracając pojechaliśmy na siłownię, nie?
to jest? Jezu, nie mów mi o dentystach, dziewczyno.
Żeby już za jednym zamachem to. No i pojechaliśmy na tą siłownię wracając, zaparkowaliśmy, poszliśmy na siłownię, nie? I jak skończyliśmy trening i wyszliśmy z siłowni, zjechaliśmy na dół i ja mówię, że ja muszę iść do paczkomatu. No to poszliśmy do paczkomatu, jeszcze Patryk mówi, kupmy chleb i z tego wszystkiego wyszliśmy, nie? Z arkad i idziemy do domu.
no, Tyle to ja wiem.
W połowie drogi do domu to się skapnęliśmy, że my przyjechaliśmy tam autem.
Teraz nigdzie nie gram, bo dopiero co
<laughs> Po auto.
Kompa odpaliłam.
Zero ma.
Od pół roku.
Obity zero ma, dziesięć H P. Kurwa mu jaj.
Mogę, może pani tak polać? Dobra. To po prostu jest tragedia, nie?
Nie, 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 no.
No tak.
Nie panu, dobra.
No to właśnie wczoraj mi proponowali tą grę.
Dobra,
Tylko że to nie jest tania gra, nie?
Ja pierdzielę.
Ale nie możemy się zamienić miejscami, bo wtedy ja będę przy wiosłach. Jezus.
Kurwa, ciszej, bo mi pieprzyżaga, ja nie wiem co robię.
Jak mam machać, żeby płynąć? Płyniemy do przodu czy do tyłu?
Nie wiem, przecież przed chwilą jeszcze twierdziłeś, co to jest wiosłowanie, że to nie jest nic trudnego.
Nie, do tyłu płyniemy. Nie, bo mi się tu pizdu drze ten telefon, czekaj.
Stream roku, piszą.
Ej, Aga, no jak nawigujesz, no?
Co? Ale co ja powiem?
No walimy kurwa w krzaki, no.
Ja czat yy, czytam.
Aga, w którą stronę mam wiosłować, żebyśmy płynęli do tyłu?
Yy, nie, nie wiem, żadny, nie wiem.
Czemu ty mówiłem, nawigujesz?
Tutorial, jak zrobić trójkąt. Patrzcie teraz. Tak, walisz, kurde. Dusisz dziwkę.
Jak on to kurwa zrobił?
O, teraz to się będzie grało. <laughs> Jaka kochana. Widzowie.
Ej, ale tak się zastanawiam, jak są ludzie, którzy naprawdę mają dużo pieniędzy i tak dalej, czemu oni sobie nie zrobią zębów?
Mm,
O ja pier...
Tu, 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 tu.
Jak się bałem, ja pierdolę. Ja pierdolę. Co jest kurwa? Ej, myszka mi, kurwa, myszka mi się... Wylało mi się piwo, ja pierdolę.
Piotrek, chcesz fleszyka? Ej, leci, leci flash.
Daj, daj, daj.
Kurwa.
Leży. Jeszcze
Co jest kurwa? Co to było? No widziałeś to?
Raz, dwa, trzy.
Co było?
Serhito nie chce grać.
Kamień.
Zapisywać do dentysty?
A co pokazałeś?
O to chodzi?
Ja nożyce. Ej, ty kurwa jebana, dobra. Siciu.
No czegoś ewidentnie tutaj brakuje. Mężczyzny za kierownicą.
To sytuacja wyglądała tak, że los chyba nie lubi za bardzo Karczmisia i Zigulaja, bo stworzyli, nie wiem czy oni, czy ktoś stworzył, chyba oni, nie wiem, ktoś stworzył.
Aha. Siema!
Na Imgura, jak wiecie, wrzucacie różne zdjęcia, uploadujecie, to i można link wysłać. No i wrzucili, wrzucili zdjęcie i problem jest taki, że R N G sprawiło, że w linku C-word się znalazł.
Dziękuję. To moje pierwsze gryzienie od ośmiu dni.
Wygenerowany losowo po prostu C-word przez V. Dwie osoby, które ten link wkleiły, nieświadomie też, nie wiedziały, no bo to już jest przesada trochę. No to dostały bana od Twitcha. Karczma dostał bana na siedem dni, a Zigulaj dostał permanentnego bana. Odwołał się oczywiście i po kilku minutach mu odrzucili <laughs> odwołanie.
Ile pani wpłaciła, jeżeli mogę zapytać?
dwadzieścia złotych.
A dlaczego?
No, a skąd ta was była? Co pan uważa, że ja jestem taka bogata?
Nie, nie, ale ja nie
Ale ma głosik słodki. Ta pani babcia.
No.
mówię dlaczego dwadzieścia złotych, ale dlaczego w ogóle pani wpłaciła?
Nie wiem.
Obrzydliwe.
Oni co rundę, co rundę dorzucają.
Ja mogę wyskakiwać, Gotowi?
Chodź, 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 chodź. Tak, dawaj.
Poszło, bum. Ale ninja Jeszcze.
O kurwa.
Bez jeden. Ninja, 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 ninja leży.
Oglądam ciebie z siostrą na tapczanie. Siuras sterczy jak pojebany. Co mam robić? Czy to znak?
Idź kurwa do psychologa, gościu.
Gdzie u kobiety znajduje się moszna?
Nad cipą.
Nie znajduje się. Moszna jest to...
O kurwa.
Naprawdę? Naprawdę?